Zobaczcie Barbie i jej przyjaciółki w słynnej opowieści. Księżniczki, które znacie, zadziwią was po raz kolejny. Barbie i trzy muszkieterki. Nowy film na DVD. Czy ta niezwykła i waleczna drużyna odważnych dziewcząt pokona przeciwności losu? Jedna za wszystkie, wszystkie za jedną. Barbie i trzy muszkieterki. Na DVD jesienią 2009 roku.
Witaj w świecie elfów. Cześć, jestem Calineczka. Ojej, jesteś człowiekiem. Miasteczko elfów to wyjątkowe miejsce, o którym wie niewielu ludzi, więc musisz być kimś wyjątkowym. W miasteczku elfów można zobaczyć i zrobić tyle ciekawych rzeczy. Wybierz, co chcesz robić najpierw. Jeśli chcesz zobaczyć, jaką przygodę przeżyłam z koleżankami, ustaw pilotem pozycję Odtwórz film. Jeśli chcesz się pobawić ze mną, Krysellą, Janessą i naszą nową koleżanką Makeną, wybierz zabawy elfów. Wybierz moje ulubione sceny, żeby zobaczyć jedną ze scen filmu. Użyj pilota, by wybrać interesującą cię pozycję.